Przekazujemy jako Częstochowskie Pogotowie karetkę i cały sprzęt medyczny, który w tej karetce się znajduje. Również wiele z takich sprzętów medycznych, które w tej karetce pojadą i będą mogły służyć po stronie ukraińskiej. Przekazujemy również dary zebrane przez samych mieszkańców, bo dwa busy pojadą z tymi darami, które w częstochowskich szkołach są zbierane i które też tam przekażemy. Również związki zawodowe Pogotowia Częstochowskiego przygotowały jeden transport, czyli właściwie pojadą cztery busy, jeden z nich zostanie, bo karetka zostaje już na potrzeby do wykorzystania po stronie ukraińskiej. Mam nadzieję, że ten sprzęt pomoże w poprawie bezpieczeństwa mieszkańców, którzy tam dzisiaj na pewno tego potrzebują. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkankom i mieszkańcom za to, że odpowiedzieli na nasz apel, że przynoszą różnego rodzaju potrzebne środki do częstochowskich szkół, a my później dzielimy i przekazujemy to dalej. Część z tych środków już pojechała na Ukrainę, część jedzie teraz tym konwojem, tym transportem razem z karetką, a mamy jeszcze przygotowany następny transport jeszcze w tym tygodniu, w drugiej połowie tygodnia, do miast, z którymi współpracujemy po stronie ukraińskiej. Staramy się, żeby jak najszybciej ta pomoc mogła trafić do tych, którzy tej pomocy potrzebują, żeby intencja naszych mieszkanek i mieszkańców została jak najszybciej zrealizowana. Sposobów pomagania jest bardzo, bardzo wiele. Od pomocy typu przekaz na konto po stronie ukraińskiej dla tych miast, które są z nami stowarzyszone i które prowadzą takie akcje już po stronie ukraińskiej, bo nie wszystkie miasta są objęte terenami działań wojennych i są też takie, które zajmują się pomaganiem uchodźcom. Poprzez przynoszenie darów do częstochowskich placówek oświatowych, poprzez współpracę z częstochowskimi organizacjami pozarządowymi, które bardzo wiele działają, a Wydział Polityki Społecznej stara się koordynować to, co z tym związane, poprzez przyjęcie do siebie do domu kobiet z dziećmi z Ukrainy, którzy uciekając przed wojną trafili do Częstochowy. Część z tych osób trafiło do miejsc tych, które na polecenie wojewody wygospodarowaliśmy tutaj na naszym terenie z częstochowskimi przedsiębiorcami, ale duża część trafiła też do częstochowskich rodzin. To są wszystko sposoby pomagania. Sposobów pomagania, jeżeli tylko ktoś chce, jest bardzo, bardzo wiele. Jeżeli tylko ma jakieś pytania, to otwieramy stronę internetową, na której będzie cała informacja i po polsku, i po ukraińsku, po to, żeby ta pomoc mogła trafić do potrzebujących jak najszybciej.
Tak naprawdę przez najbliższe kilka godzin jeszcze dodatkowe busy, które z nami jadą, ten nasz konwój humanitarny z Częstochowy, będziemy w kolejnych punktach dopakowywać najważniejsze rzeczy. Karetka jest wypełniona różnymi medycznymi artykułami. My jeszcze dodatkowe artykuły ze zbiórek pakujemy.
Wyjeżdżamy, czeka nas kilka godzin drogi, następnie w, na granicy w Medyce przekraczamy granicę i tam po drugiej stronie naszym wschodnim sąsiadom będziemy przekazywać i tą karetkę, i cały sprzęt, który ze sobą wieziemy.
Karetka trafi do Lwowa, do stacji pogotowia ratunkowego, a dary trafią do pogotowia i do szpitala miejskiego we Lwowie, bo są to dary, które są darami medycznymi, tak? To są rzeczy, które będą wykorzystane w szpitalu i w stacji pogotowia ratunkowego. Dojeżdżamy do granicy, przekraczamy granicę i mam nadzieję, że przekażemy te dary już po drugiej stronie. Natomiast jesteśmy przygotowani również na to, że dowieziemy ten cały transport do, do Lwowa, gdyby taka konieczność zaistniała.
Tak, niecodzienne dary, dar Częstochowa, symboliczne tablice, które będą przewodzić naszemu konwojowi, a w środku w samochodzie symbolicz-, takie niecodzienne dary to są kamizelki kuloodporne. Za naszą wschodnią granicą trwa prawdziwa wojna, tam giną ludzie, są bombardowane szpitale. Oprócz tego, co możemy po prostu w świetle przepisów przekazać, czyli najpotrzebniejsze medyczne rzeczy, to z takiego sprzętu ochronnego są to właśnie kamizelki i
Przeznaczone dla te kamizelki, te kamizelki są przeznaczone dla załogi tego ambulansu, który będzie jeździł po drugiej stronie granicy.
Żeby byli bezpieczni.
Tak jest.
Oby nie musieli ich używać.
oby nie musieli, niestety jednak dla bezpieczeństwa chyba lepiej takie dary przekazać.